Bardzo serdecznie Was witam. W tych trudnych czasach trzeba dużo rozmawiać o tym, w jaki sposób tą rzeczywistość przekształcić po prostu w dobrą, a zawsze zaczynamy od siebie, więc nie brakuje u nas rozmów, tematów, które i przedsięwzięć, które nas kierują w tą dobrą stronę. Wcale nie chowamy głowy w piasek, ale żeby dzielnie i odważnie stawiać czoła tym wszystkim zewnętrznym wydarzeniom, trzeba wewnętrznie być bardzo zharmonizowany, bardzo spokojny, przede wszystkim zdrowy i czuć swoją wartość. A ponieważ też i w naszej przestrzeni, jeśli chodzi o pierwiastek żeński, jest tutaj jak najbardziej zielone światło, by nie powiedzieć różowe światło. E, cieszymy się z każdego wydarzenia, z każdego wykładu czy wypowiedzi, gdzie ktoś po prostu pracuje nad tym, by szczególnie kobiety w tych czasach czuły się bardzo dobrze, żeby się, że tak powiem, odrodzały, żeby to swoją żeńskość i kobiecość coraz bardziej czuły w sobie. <clears throat> Oczywiście my mężczyźni też tego potrzebujemy, żeby z kolei być mężczyznami bardziej niż może jesteśmy, ale takie też warsztaty się w Polsce zdarzają. Jeśli chodzi o kobiety, to znacie tutaj szczególnie najbardziej sztandarowa postać Marek Taran, który cały czas, że tak powiem, jest piewcą wręcz tej, tej właśnie wiedzy o kobietach, o kobiecości, o właśnie generalnie żeńskiej, żeńskiej energii. A jeszcze jak próbujemy połączyć w całość, w jaki sposób zadbać o zdrowie, zadbać właśnie o tą emanację kobiecości, popracować nad sobą dobrą dietą, że tak powiem, po popracować, no to, no to właśnie. I teraz rozmawiamy z Anią Mazurczyk. Witamy serdecznie Aniu, która tutaj u nas się często pojawia i tak, ma takie ciekawe przedsięwzięcie, o którym za chwilę, ale właśnie główny właśnie motyw tego przedsięwzięcia to spełnianie marzeń tutaj i to odkrywanie kobiecości, za czym zapowiesz ten, ten swój warsztat, który jest nie tak długo przed nami.
Witam serdecznie.
To generalnie rzecz biorąc, to właśnie pytanie, czy można spełniać marzenia? No w sensie, no oczywiście można, ale czy to takie proste? Jakie ty masz sposoby? No bo rozumiem, że trudno, żebyś dedykowała nam taki tytuł bez sprawdzenia tego na sobie. I przy okazji odkrywanie kobiecości. Proszę.
Witam Państwa bardzo serdecznie ponownie. Tak, to jest prawda. Są różne sposoby na odkrywanie kobiecości, są różne sposoby na to, żeby można było tą kobiecością emanować. Na, tak naprawdę w, na przestrzeni ostatnich kilkunastu miesięcy Bardzo mocno, zwłaszcza panie, naciskały mnie na to, żebym stworzyła takie spotkanie, w którym opowiem im to wszystko, co wiem, to wszystko, czego doświadczam na co dzień.
Mhm.
Dlaczego i zawsze jestem taka radosna i uśmiechnięta, dlaczego dobrze się czuję, nie, nie, nie choruję, bo generalnie nie choruję. Jak to zrobić, żeby po prostu być w życiu szczęśliwym. No i postanowiłam właśnie, że to dam tym wszystkim kobietom, które wszystkie kobiety są tego warte, żeby, żeby czuć się pięknie, żeby być pięknymi, bo tak naprawdę to piękno nie leży nigdy na zewnątrz, ono emanuje z wewnątrz. Więc jeżeli wewnątrz jesteśmy piękne i piękni, bo to dotyczy też mężczyzn. Mężczyźni jak najbardziej emanują, podobnie jak kobiety, tą męskością swoją, kobiety kobiecością, mężczyźni męskością. Tylko tyle, że u mężczyzn jest nieco inny, inny temat, ponieważ mm, mężczyzna emanuje męskością przy kobiecie. Więc jeżeli ma kobietę, przy której może po prostu być prawdziwym rycerzem, tak jak mówi właśnie Marek Taran, to on będzie chciał ją chronić, on będzie chciał ją otaczać taką swoją miłością, dobrotliwością, tak, i takim po prostu takim, takim ciepłem.
Opieką?
Natomiast kobieta ma tutaj nieco inną rolę. I wcale kobiety nie są do garów, bo <laughs> mężczyźni są czasami lepszymi kucharzami niż kobiety. Natomiast kobiety mają taką rolę ogrzewania, bycia taką właśnie boginią ogniska domowego. I tak naprawdę wszystko zależy od kobiet, bo to kobiety się godzą na coś lub nie godzą, to kobiety wybierają, a kobiety też wybierają sobie mężczyzn do życia, więc, <laughs> więc jesteśmy tak naprawdę, drogie panie, jesteśmy boginiami naszego życia i boginiami tak naprawdę tego świata.
Tak, to prawda. To prawda.
I właśnie dlatego, dlatego właśnie chciałam stworzyć takie warsztaty, na których będę mogła wyciągnąć z nas tą kobiecość.
Dobrze.
I mam w planie kilka ciekawych, ciekawych propozycji dla nas wszystkich, no bo powinnyśmy najpierw ukochać siebie. Powinnyśmy najpierw docenić siebie. Powinnyśmy w sobie zobaczyć, że jesteśmy piękne. Ja mam takie ćwiczenie, które stosowałam kilka lat temu. Pamiętam, kiedy jeszcze ta świadomość nie była aż tak rozwinięta, a może to było kilkanaście lat temu. I to ćwiczenie wygląda mniej więcej tak. Stajemy przed lustrem, ale musimy być same w domu, czy sami, bo to dotyczy też mężczyzn.
Mhm.
Musimy być sami w domu, stajemy przed lustrem i patrzymy się sobie głęboko w oczy, sobie samemu, do lustra, głęboko w oczy.
I patrzymy długo i zaczynamy mówić, w moim przypadku, Aniu, kocham cię, Aniu, kocham cię. I powtarzamy to milion razy, do momentu, w którym z naszych oczu nie popłyną łzy. Łzy, które są oczyszczeniem dla duszy, bo każde łzy, które nie są spowodowane krojeniem cebuli, tylko właśnie naszymi emocjami i naszą, naszymi uczuciami, to są, to są łzy, które oczyszczają naszą duszę. To jest taki prysznic dla duszy. I wtedy, uwierzcie mi wszyscy, że to zadziała tak, że doznacie takiego uwolnienia, takiego, takiej czystości, takiej wolności od wszystkiego, czym byliśmy osaczeni do tej pory, czym byliśmy obciążeni. I w tym kontekście, kiedy uwolnimy się od tych naszych wszystkich przekonań, od tych naszych zaszłości, od ciężaru naszych przodków, jeszcze jak się dowiadujemy różnych rzeczy o naszych przodkach, co oni tam wyprawiali w przeszłości, to wtedy jesteśmy w stanie same się z tego uwolnić. I uwierzcie mi, nie potrzebujemy do tego żadnych specjalistów. Nie potrzebujemy do, kogo, do tego nikogo innego. Same, sami mamy w sobie ogromną moc.
No ten przykład z tym mówieniem sobie do lusterka naprawdę jest, bo to jest taki operacyjne, to jest takie właśnie bardzo praktyczne, bo ogólnie te idee są słuszne i myślę, że każdy je akceptuje, ale w jaki sposób do tego podejść, żeby to ruszyło, e, takie spotkanie, bo jak wiem, że robisz takie warsztaty w maju, e, gdzie będzie to zmiksowane e, zarówno z, z odpowiednią, powiedzmy, nie wiem, dietą specjalnie tam serwowaną, czy powiedzmy posiłkowaniem się jakimiś suplementami konkretnymi, gdzie po prostu będzie ruch, gdzie ten zamek Czorsztyn w Czorsztynie to też jest nieprzypadkowo, by pokazać scenerię. Generalnie rzecz biorąc, trzeba stworzyć coś w rodzaju takiego, no, takiego bąbla, że tak powiem, energetyczno-życiowego, gdzie, gdzie ta rzeczywistość będzie bardzo intensywnie, jak to się mówi, doświadczana, tak? No bo ile to dni ma trwać w tym przypadku tej twojej propozycji, tych warsztatów?
To ma trwać pięć dni, pięć dni od szesnastego do dwudziestego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
No to no to.
Więc przez te całe pięć dni będziemy, moi drodzy, na diecie, na diecie zielonkowej. Dlatego, że moim zdaniem powinniśmy oczyścić nasze ciała, jeżeli chcemy, żeby w naszym życiu się poprawiło i żebyśmy byli w stanie spełniać swoje marzenia, bo taki jest cel też tego warsztatu, żebyście się wszystkie panie nauczyły spełniać marzenia swoje. I ja was praktycznie nauczę, jak to robić. Tylko jeszcze, jeżeli jesteśmy zawalone metalami ciężkimi, e, toksynami, pestycydami, dioksynami, to tak naprawdę jesteśmy, nasz organizm próbuje się tego pozbyć i on walczy dosłownie z tymi toksynami, które w organizmie go obciążają. Dodatkowo, co jest jeszcze ważne, trzeba oczyścić szyszynkę.
Mm.
Trzeba, mamy zwapnione szyszynki fluorem między innymi i substancjami toksycznymi, które mamy w pożywieniu, ale nie tylko, bo też w powietrzu. Też to, co leci na nas z nieba, No to niestety to nie są gwiazdki z nieba, ale to są po prostu metale ciężkie, które wdychamy i one osadzają się w naszym ciele. I ja bym chciała Paniom pokazać, że jest możliwość, żeby usunąć te toksyny z naszego ciała, a wtedy regenerując szyszynkę, jesteśmy w stanie zacząć spełniać nasze marzenia. Jeżeli oczyścimy ten nasz organizm, ale też odpowiednio go odżywimy, bo jest bardzo ważna rzecz, żeby organizm nasz odżywić. Każda nasza komórka, jak ją oczyścimy, to nie może zostać pusta, po prostu musi być odżywiona. A więc te pięć dni na detoksie zielonkowym, czyli będziemy pić sok z trawy jęczmiennej i będziemy jeść chlorelę pyrenoidozę, ale też nie będzie bardzo drastycznie, bo wiem, że niektóre panie nie są przyzwyczajone do postu, nawet pięciodniowego, nawet jednodniowego, to od razu chciałam um, uspokoić, że to nie będzie tylko post, czyli nie będziemy tylko i wyłącznie na zielonej żywności. Oczywiście, kto będzie chciał, ten będzie mógł jeść i pić tylko zielonki, ale kto nie da rady, to będzie mógł skorzystać, oczywiście będą soki, będzie woda, ale też będzie zupa warzywna raz dziennie.
Mhm.
<laughs> To takie trochę okrojone.
No to ugłodnieć nie, nie ugłodnieją.
<laughs> Takie trochę okrojone menu, no ale fakt faktem jest to po prostu potrzebne po to, żebyśmy miały tą siłę na spełnianie tych marzeń. Musimy po prostu być czyste i musimy mieć odżywienie.
Tak, czyli ta wszelka wizualizacja, samo spełnienie marzeń, bo to już dużo patentów oczywiście tam przeróżnych jest i, i są modlitwy, są wizualizacje i nie wiem, ostatnio żeśmy troszkę nawiązywali do tajemnicy zagubionej modlitwy Grega Bradena, żeby jeszcze raz pokazać, jak w starożytnych czasach, we wszystkich kulturach właściwie i duchowych prądach jest taki patent na to, by właśnie spełniały się marzenia, no bo modlitwa najczęściej jest w jakimś kierunku oczekiwanej przyszłości, prawda? E, czy będziecie coś ćwiczyć? Na przykład na miejscu?
Będziemy ćwiczyć, <laughs> będziemy ćwiczyć, będziemy ćwiczyć spełnianie marzeń. Będziemy też ćwiczyć jeszcze coś innego, bo będziemy też się ruszać i będziemy ćwiczyć też nasze ciało, bo oprócz odżywiania i oczyszczania będziemy się też ruszać i za chwilkę o tym opowiem, co w programie.
Mhm. Mhm.
Natomiast oczywiście będziemy się uczyć, jak praktycznie spełniać marzenia i będę pokazywać, jak to zrobić, bo do tego potrzebne są specjalne techniki oddychania. I tak jak masz rację, tych sposobów spełniania marzeń i życzeń jest miliony. Kiedyś tak naprawdę te życzenia nasze spełniały się w przeciągu kilkudziesięciu lat. Okej, coś tam chcieliśmy, wymyśliliśmy sobie, chcieliśmy, że się, żeby się to spełniło, ale nie mieliśmy w sobie tej mocy. A teraz nastały takie czasy i to jest niewyobrażalne, bo ja to testuję od kilkunastu lat. I ja teraz widzę, jak to wszystko przyspiesza. To jest niewyobrażalne, można już teraz spełniać swoje marzenia, jeżeli posiądziemy te techniki i będziemy trenować, to możemy te nasze marzenia spełniać w ciągu miesiąca.
I wyobraźcie sobie, jakie to jest piękne. A dlaczego? Dlatego, że przyspieszyła energetyka na Ziemi. Przyspieszyły, przyspieszył też czas, chociaż czas tak naprawdę zwolnił. Ale jest też możliwość zwalniania sobie czasu, jest możliwość przeskakiwania na różne linie czasowe. Tego wszystkiego uczyłam się przez kilkanaście ostatnich lat i sama trenowałam, nie mając nauczycieli, tak zwanych nauczycieli duchowych czy nauczycieli jakichkolwiek, bo wiecie co? Tak naprawdę to my jesteśmy swoimi nauczycielami.
Dokładnie.
To my musimy znaleźć to, co nam pasuje, to, co dla nas jest dobre. Możemy trenować to, co nam, co nam, nam służy, ale potrzeba na to długiego czasu. Natomiast jeżeli znajdzie się dobry nauczyciel, który wyciągnie z nas to, co z nas najpiękniejsze i pokaże, że to my mamy moc, a my w to uwierzymy, to już jest pięćdziesiąt procent tego, co musimy zrobić, żeby spełniać te marzenia. Będziemy też na tych warsztatach mówić o swoich talentach. Także będziemy wyciągać nasze talenty na wierzch.
Mhm. Bo są czasami pochowane, prawda? Niektórzy są skrywane, niektórzy coś pięknie malują albo śpiewają, czy mają jakiś talent do, nie wiem, pisania poezji, gdzieś to tam po szufladach pochowane. Najczęściej środowisko to stłamsiło w człowieku, tak?
Tak, ale mówiąc o talentach, to zwykle ludzie myślą właśnie o śpiewaniu i, i malowaniu.
Nie, są inne jeszcze, tak, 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 nie tylko takie, tak.
<laughs> Natomiast mogą być talenty finansowe na przykład, mogą być talenty do prowadzenia biznesu, może być, mogą, tak, mogą być talenty organizacyjne, może być, jest miliony talentów, które możemy w sobie odkryć, a teraz jest ten czas, kiedy powinnyśmy to robić.
Mhm. Organizacyjne. Mhm.
Teraz właśnie, bo czasy się zmieniają. I jak widzisz, jak widzicie Państwo, to, co kiedyś było, takie oczywiste i takie po prostu proste.
Mhm.
Dobra, budzimy się rano, idziemy na osiem godzin do pracy. W tej chwili to już nie jest takie oczywiste. Jeszcze dwa lata temu w ogóle nie szliśmy do żadnej pracy, ponieważ był lockdown. W tej chwili,
No ale niektórzy nie, no ale słuchaj, no niektórzy tak jak chcą, jak pracują w takim tradycyjnym trybie korporacyjnym, to najczęściej no od do mają.
no właśnie, i teraz co się wydarzyło?
A jak jesteś na swoim, a jak jesteś na swoim, to może być inaczej.
Tak, ja jestem przedsiębiorcą, ja mam firmy moje od zawsze. Pierwszą firmę założyłam, jak miałam piętnaście lat, w czasach <laughs> komunizmu tak zwanego, no nie, już było trochę po komunizmie, ale jeszcze w wieku piętnastu lat nie można było założyć firmy, ale już miałam pierwszy swój biznes. I jakby widzicie, ale nikt nie odkrył we mnie tego talentu i ja sama musiałam się boksować z całą rodziną moją i z, z wszystkimi dookoła, bo wtedy, wtedy to były takie czasy, że się idzie do pracy, rozumiesz, o co chodzi, trzeba iść do pracy.
Tak, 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 tak.
I jak ktoś nie idzie do pracy na osiem godzin, to jest leniuchem, to, to nie chce mu się pracować i tak dalej, i tak dalej. Pomimo że zarabiałam trzy razy więcej niż mój mąż na tamte czasy, to jeszcze było to, że po prostu nie chodzę do pracy, znaczy się, że nic nie robię.
A to było właśnie moim talentem, że jestem przedsiębiorcą. Więc jeżeli na tym spotkaniu odkryjemy w jakiejś kobiecie, że ona wcale nie musi pracować w pracy, której nie znosi, której nie lubi, bo ona koleżanek nie lubi, nie wiem, nie lubi wstawać rano. Jest naprawdę, różne są powody tego, że ludzie nie chcą iść do pracy. To jest tak samo jak z dziećmi, które nie chcą iść do szkoły. Dlaczego? Dlatego, że muszą. A teraz sobie wyobraźmy, że idziemy do pracy, tak naprawdę nie idziemy do pracy, dlatego że to nie jest nasza praca, tylko pasja. I my po prostu kochamy coś robić i z tego właśnie robimy nasz biznes. Więc jakby będziemy odkrywać w sobie nasze moce, będziemy odkrywać sobie naszą kobiecość, będziemy się uczyć, jak spełniać marzenia, ale będziemy się też uczyć o naszym ciele. I będzie, ja będę uczyć, ponieważ um, uczę tańca baciaty. Baciata to jest taki taniec z Dominikany, jest bardzo zmysłowym tańcem. Tańczy się go w parach, ale też jest baciata solo dla kobiet, więc tak zwana lady baciata. I nauczymy się tam, jak poruszać naszym ciałem, żebyśmy były zmysłowe, żebyśmy były seksowne, żebyśmy dla siebie samych były najpiękniejsze na świecie. A wtedy, i to będzie takie zadanie domowe dla tych naszych pań, żeby sprawdziły, jak mogą oczarować, zaczarować i przyciągnąć właśnie męską energię.
No jak to panowie brzmi, słuchajcie, zachęcająco.
Kiedyś nie... <laughs>
<laughs> Niech nam się kobiety rozwijają w tym kierunku jak najbardziej.
No właśnie. I teraz sobie wyobraźcie, jeżeli kobieta będzie znała swoją wartość, obojętne jak wygląda, będzie mogła użyć po prostu tego swojego czaru i będzie miała ludzi wokół siebie, którzy będą ją doceniać, to zobaczcie, jaka ona będzie piękna, jaka będzie wspaniała. Sama siebie będzie kochać i ta miłość po prostu rozwinie się tak mocno, że będzie emanować tą miłością i będzie świecić. A jak będzie jeść zielonki, to będzie świecić na zielono, bo jeszcze dodatkowo <laughs> będzie czysta.
Hmm. <laughs> No dobrze, tak. Zielonki są naprawdę dobre. To osób wiele sprawdziło, wiesz, ja też trochę na nich jadę i to nieźle. Natomiast trzeba przyznać, że takie skumulowanie, dla mnie to zawsze nieraz myślałem sobie o takich, to już teraz o mężczyznach, ale w ogóle o ludziach, jak są jakieś takie dobrze przygotowane zajęcia i to trwa intensywnie, to wtedy można w ciągu tygodnia nauczyć się tyle, co przez, nie wiem, pół roku, wiesz, i w zależności od tego, jak to zrobisz, jak tam się będziecie razem, do, do, dotrzecie się razem, no to, no to będzie może być mega efekt. Ale tak, taki myślą przewodnią z tego, co się słucham, z rzeczy, które mówisz, to to, że te dzisiejsze czasy mają inną dynamikę energii, a w związku z tym to, co kiedyś działo się często przez całe czy pół życia, kiedy ludzie sobie tam coś, coś marzyli, modlili się, coś tam do czegoś dążyli, bo to też jest kwestia działania, no to to trwało. A teraz, jeżeli robisz to dobrze, to ten czas szybko się, że tak powiem, materializuje z tym, że jak robisz złe rzeczy, różne tego typu, to też ci szybko przyjdzie odpowiedź w drugą stronę, więc tutaj trzeba być ostrożnym, nie?
Mhm. Właśnie. Ale właśnie o to chodzi, dlatego że będziemy się uczyć zarządzania myślą, słowem i <laughs> czynem.
Tak. Mhm, mhm. Tak jest.
Więc ja mam taką maksymę, wyślij życzenie i rusz siedzenie. Bo to nie jest tak, że my tylko wysyłamy życzenia i po prostu czekamy, aż się spełni. No nie, my też wykonujemy pewne działania y, doprowadzające nas do tego celu, który sobie tam założyłyśmy. Natomiast masz rację, spełnia się wszystko, spełnia się to, co dobre i spełnia się też to, co niekoniecznie jest dobre. I teraz wszystko zależy od naszych myśli. Jeżeli my myślimy, że będzie, że coś się złego wydarzy, że coś nas złego dotknie, że będziemy chore, że będzie, że będzie sytuacja, w której my będziemy się czuć niekomfortowo, niebezpiecznie, że stracimy pracę, że cokolwiek, to naprawdę uwierzcie mi, wszystko, co myślicie, wszystko, co chcecie, to się stanie. I jeżeli mówimy o tym w kontekście wyjścia z przestrzeni serca, bo zauważcie tylko jedno, żeby marzenie się spełniło, do tego potrzebne jest uczucie, do tego potrzebna jest emocja. Bo jeżeli mówimy, chcę mieć samochód, chcę mieć nowy samochód, chcę mieć nowy samochód, to to w ogóle nie działa.
To jest płytkie.
Ale jeżeli wyjdziemy z przestrzeni serca, zaczniemy odpowiednio oddech- oddychać, jeżeli zwizualizujemy sobie ten nasz ulubiony, ukochany, niewymarzony samochód, jeżeli będzie on nam potrzebny, dlatego że to jest inna jeszcze sprawa, czy jest to nam potrzebne, to o czym marzymy.
Bo nie zawsze ten samochód jest potrzebny.
Pamiętam taką... <laughs> Czy jest nam taki samochód potrzebny, o jakim marzymy? Wyobraźcie sobie Lamborghini, nie wiem, samochód o bardzo niskim podwoziu, a macie w waszym mieście bardzo dużo hopków do <laughs> przejechania.
To jest nie, nietrafiony wybór.
Więc o to właśnie chodzi. Trzeba najpierw te marzenia bardzo dobrze przemyśleć. I trzeba te marzenia dobrze wypowiedzieć. I trzeba te marzenia wypuścić z siebie razem z emocjami. I tego będziemy się właśnie uczyć, bo modlitwa jest, to jest to samo.
Tak.
Modlitwa to jest właśnie to, to ta prośba o to, żeby to marzenie nasze się spełniło. Czy my się modlimy o to, żebyśmy byli zdrowi? <clears throat> Czy my się modlimy o to, żeby obfitość była w naszym życiu? Żebyśmy mieli dobry związek? Żebyśmy trafili na człowieka. Ja Państwu powiem, <laughs> że tutaj trzeba uważać. Jeżeli chcemy sobie wymarzonego mężczyznę albo wymarzoną kobietę,
Słyszałem takie historie. Trzeba bardzo dokładnie to zdefiniować.
<laughs> tak, to trzeba zdefiniować bardzo dokładnie, bo może się okazać, że dostaniemy dokładnie tego kogoś, kogo chcemy, ale na przykład jego jedna cecha, o której myśmy akurat zapomnieli, będzie taka, że,
Że, że przekreśli całość.
<laughs> że przekreśli całość, tak.
<laughs> Tak to działa.
Tak może być. Także będziemy się tego na pewno uczyć. Ale <clears throat> będziemy też mieć codziennie rano jogę, więc będzie coś dla ciała i dla duszy.
Mhm.
Będziemy też mogły korzystać ze spa, z basenu, z sauny, z z jacuzzi, bez ograniczeń. <clears throat> Więc chociaż ten czas będzie taki zapełniony, to i tak będziemy mieć czas na to, żeby się po prostu zrelaksować. Będzie też wycieczka dookoła Jeziora Czorsztyńskiego na rowerach. Kto będzie chciał, weźmie rower <laughs> tradycyjny, kto będzie chciał, weźmie rower elektryczny. Dlatego, że ja byłam na takiej wycieczce i proszę Państwa, <laughs> powiem szczerze, że to było kilka tygodni temu i <clears throat> nie spodziewaliśmy się, że jeszcze śnieg będzie na drodze. A więc pojechaliśmy tymi rowerami przez góry, <laughs> lasy i, i pagórki dookoła tego właśnie jeziora i trafiliśmy na trzy kilometry śniegu po kolana, więc takie, takie, takie niespodzianki mogą nas też tam czekać, chociaż w maju myślę, że nie będzie aż, aż takich atrakcji.
No już chyba, tak, chyba tego śniegu nie będzie, <laughs> chociaż czasem.
Tak, natomiast do połowy jeziora dojedziemy sobie na rowerach, a od połowy jeziora mm, możemy wrócić statkiem do hotelu. Ten hotel w ogóle jest wielką ciekawostką, dlatego że ten hotel nazywa się Eco Spa Resort Pieniny i to jest hotel, który, w którym, dla, dla którego najważniejszą rzeczą jest ajurweda, więc będziemy mieć też tam ajur, ajurwedyjskie masaże.
Mhm.
Będziemy tam i to ludzi, którzy naprawdę przyjechali z Indii i naprawdę się tym na co dzień zajmują i jakieś mistrzostwa wygrywają właśnie w masażach ajurwedyjskich. Także będziemy mieć najlepszych ludzi, którzy się nami zaopiekują. No i będzie, będą też inhalacje wodorem. Wiecie Państwo, że ja y, lubię ten, <laughs> ten temat wodorowy.
Wszystko, co, czym zajmujesz się, z, z, sprzęgła, że tak powiem, w jeden taki zespół różnych metod, doświadczeń i takich terapii. No i to będzie taka rzeczywiście, można powiedzieć, no, w sensie pozytywnym bomba witaminowa, ale w sensie witamin <laughs> rozumianych szeroko.
To będzie emocjonalna, energetyczna, witaminowa bomba.
Tak, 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 tak.
Nie tylko, bo i nasze ciało dostanie, ale też, do, no tak jak ten wodór molekularny.
Nawet wodorowa, ktoś by powiedział, nawet wodorowa w związku z wodorowaniem.
Nawet bomba wodorowa, <laughs> dokładnie.
<laughs>
No to i ta inhalacja wodorem faktycznie jest to fajna sprawa, dlatego że ona działa odmładzająco, ale przede wszystkim wodór likwiduje, jakby neutralizuje, zamienia w wodę wolny rodnik hydroksylowy, a więc ten rodnik, który powoduje nasze choroby, powoduje stany zapalne.
W sensie erupcji energii, tak.
Więc tutaj będziemy mogły też się inhalować wodorem po to, żeby młodziej wyglądać, młodziej się czuć, ale też, żeby zlikwidować nasze stany zapalne. A więc będzie wszystko dla zdrowia, dla urody, dla naszego piękna.
I dla radości życia, tak jest, tego, co nam dzisiaj tak bardzo, bardzo potrzeba. Ten świat zewnętrzny próbuje nas po prostu zabrać ze sobą i smutek w lęki, a my po prostu mamy swoją wewnętrzną siłę, żeby ten świat po prostu, który budujemy w swoim własnym środowisku i w sobie, potem emanował na zewnątrz i przyniósł pokój
I właśnie o to chodzi. Tu chodzi o to podnoszenie wibracji, bo jeżeli my codziennie czytamy o strasznych sprawach, oglądamy straszne, naprawdę w tej chwili w internecie są tak straszne filmiki kręcone przez, przez różnych ludzi i jeżeli to do nas dociera, to my mamy w sobie właśnie ten taki strach, ten smutek, ten, to, to przerażenie, co to będzie dalej. A my powinniśmy iść w drugą stronę, to podnoszenie wibracji, jakby myślenie dobrze, o dobrych sprawach.
Dokładnie.
Tak jak powiedziałeś, nie zamykanie oczu na to, nie udawanie, że nie ma tematu, tylko próba transformacji tych ciężkich, e, nawet demonicznych energii na energie świetliste.
Macji. Dokładnie.
I jeżeli my, bo to będzie bardzo mała grupka kameralna, także jeszcze są zapisy, są do pierwszego maja, więc jeszcze Państwa zapraszam, bo dopiero rozpoczęliśmy rekrutację.
Mhm. Jeszcze trochę czasu jest. I gdzie to, na jaki, gdzie, gdzie, gdzie to zapisywanie jest?
<laughs>
Podaj stronę internetową, czy gdzie to, czy na Facebooku?
Zapisy będą na maila, mail czyste jedzenie małpa gmail kropka com.
No, na maila. Mhm. Czyste jedzenie, dobra, dobra.
Czyste jedzenie małpa gmail kropka com. I tam można się zapisywać na warsztaty i, tam, i będziemy podnosić wibracje. Jeżeli jedna osoba jest w stanie podnieść wibrację, nie wiem, stu czy dwustu, czy nawet dwóm osobom, to już jest sukces. A później po, po tym naszym, po tym naszym spotkaniu, <clears throat> bo każda pani dostanie jedno pudełko soku z trawy i jedno pudełko chloreli perenoidozy. Tam jest tysiąc trzysta dwadzieścia drażetek. Te obydwa pudełka są na czas jednego miesiąca jedzenia, a my będziemy tam tylko pięć dni. Więc każda pani weźmie ze sobą ten zestaw do domu i będzie mogła kontynuować sobie w domu tą naszą zieloną dietę.
To, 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 to oczyszczanie i wzmacnianie organizmu. No proszę, proszę. No to rzeczywiście. Słuchaj, bardzo pięknie to wygląda. Mamy, mamy adres, sposób, w jakim to mówisz, więc ten entuzjazm, bardzo głębokie własne przekonanie, powiedzmy tu własne sukcesy w tym kierunku życiowym, to wszystko, tak powiem, no, jest jakimś mandatem, tak, do tego, żeby, żeby zaproponować kobietom tego typu rzecz. A jak to się uda, a wierzę, że się uda, to po prostu będzie to w jakiś sposób emanowało dalej i wszyscy będziemy zabierać się za siebie bardziej niż do tej pory nad tym pracujemy. Chociaż niektórzy sobie zupełnie już na dobrym poziomie, wiesz, dbają i pilnują, no ale wiemy, jak to jest. Często jest tak, że bardzo chcemy, ale nie do końca to jeszcze realizujemy. A tu przez te pięć dni to będzie mega <laughs> realizacja.
Ja myślę, że panie po prostu ze sobą zostaną w kontakcie i że będą też wymieniać się ze sobą tymi naszymi, wiecie, spełnionymi marzeniami.
Na pewno będzie okazja może w przyszłości porozmawiać z nimi, jak coś się istotnego w życiu zmieni u nich przez jakiś tam czas, nie wiem, miesięcy, choć ile, ile to, to też i do nas się zameldują.
Przecież tutaj jak najbardziej. Ja jestem w stanie, <laughs> tak, ja im przekażę, jestem w stanie nawet pokazać wam faktycznie, że tak, że tak może być.
Żeby o tym powiedzieć.
I jeżeli tylko znajdą w sobie tą moc, tą siłę kreacji, to, że jesteśmy boginiami kreacji, to nie będzie żadnego problemu, żeby to zrobić. Ale też mam pytania od panów, dlaczego tylko dla kobiet i w ogóle co to w ogóle za dyskryminacja? No więc będę chciała zrobić taki turnus dla par po prostu.
Będą też inni. Mhm, mhm.
<laughs> Dla samych panów to ja nie za bardzo, bo to jakieś man buildings były, trzeba było i trzeba by było ich tam zaprząc do budowy domu, czy tam, nie wiem, zbijania statków z drewna. Więc, więc powiedzmy, że ja tutaj wolę te energie kobiece rozkręcać, natomiast myślę, że kiedyś zrobimy dla par, także będzie można po prostu skorzystać.
To też jest dobry pomysł. Czyli bardzo duży zestaw tutaj po propozycji. Dobrze, zaczynacie od pierwiastka żeńskiego i w sumie słusznie, bo kto jak nie wy, jak to się mówi. Tutaj u nas ja lansowała, kto jak nie Bóg, na koniec końców w każdym człowieku jest ten Bóg, a w kobietach jest chyba szczególnie, więc tym bardziej <laughs> masz tutaj.
Bóg i bogini, bo nie możemy dyskryminować.
To de facto ten Bóg to jest, teraz się okazuje, to pierwiastek żeński, więc właściwie to jest bogini. Wiemy już dzisiaj, że nie można Boga odwoływać do tylko pierwiastka męskiego, absolutnie, absolutnie mamy tego świadomość tutaj w tym środowisku.
Może lepiej mówić stwórca miłości, wiecie?
Tak, stwórca, źródło to jest takie trochę ponad...
Bo no, źródło miłości, stwórca miłości, ktoś, kto po prostu stworzył miłość, a miłość jest w nas, a miłość powstała z radości.
Tak jest.
Więc mamy obowiązek cieszyć się i radować i kochać wszystkich.
No i niech to będzie puentą dzisiejszego spotkania. Dziękuję bardzo za ten zastrzyk dobrej energii, dobre propozycje, Aniu.
Dziękuję.
Wiem, że widzimy się na Harmonii Kosmosu, bo będziesz uczestnikiem. Przypomnijmy, dwudziestego trzeciego dwudziestego szóstego czerwca, Torzym koło Słubic, tam nad granicą będą naprawdę tysiące osób i sto pięćdziesiąt, a może więcej prelegentów. Także, że będzie, że będzie się działo, dzieje się. Jeszcze raz dziękujemy i zapraszamy kobiety do skorzystania z takiej propozycji. Adres już macie.
Dzięki.
Cześć. Wspaniali widzowie i goście N T V. Nasz projekt funkcjonuje prawie dziesięć lat. Wszystko przede wszystkim dzięki waszemu wsparciu. Nasze konto, gdzie możecie przesyłać darowizny, widoczne jest na niniejszej planszy. Wielkie, serdeczne dzięki. Janusz Zagórski i cały zespół N T V.